Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz i witam Was na kanale YouTube dobrerowery.pl. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik, który jest poniekąd motywowany tym, o czym często piszecie, mianowicie wyborem optymalnego roweru do miasta. Bardzo często pytacie o to, jaki rower w mieście najlepiej się sprawdzi. Często pytacie o to w przypadku poszukiwania na przykład taniego roweru szosowego. Generalnie zastanawiacie się, jaki typ roweru będzie najlepszym wyborem do codziennych dojazdów. Postanowiłem stworzyć, właśnie nagrać taki filmik, zastanowić się nad tym zjawiskiem i wytypowałem trzy typy rowerów, które moim zdaniem optymalnie nadają się do miejskiego zastosowania. Po pierwsze jest to rower szosowy, po drugie jest to rower typu fitness, po trzecie jest to rower crossowy, który moim zdaniem najlepiej realizują te wytyczne, jakie powinien mieć rower miejski. A rozumiem przez to nie tylko dojazdy do celu, komunikację miejską, ale również możliwość odbycia jakiejś wycieczki w weekend, generalnie po prostu przyjemności. Zakładam, że nie chcecie mieć w garażu 4, 3, 4, 5 rowerów do różnych dyscyplin. Oczekujecie roweru rekreacyjnego, takiego, który pozwoli Wam dotrzeć do celu, a przy tym wszystkim pozwoli na fajną przejażdżkę z rodziną, bliskimi, znajomymi, generalnie trochę zabawy. Staram się przedstawić Wam wady i zalety tych trzech typów rowerów, który jest dla Was, wybierzecie sami. Mam nadzieję, że uda mi się po prostu przedstawić Wam to tak, że będziecie w stanie mniej więcej stwierdzić, jakie są mocne, słabe strony konkretnego roweru. Zacznijmy od klasycznego roweru szosowego. Zakładam, że generalnie na rower miejski nie wydamy fortuny, czyli myślę, że kwota 3-3,5 tysiąca złotych to jest dużo, ale jest to taka kwota, która gwarantuje nam kupno sprawnego, bezpiecznego i takiego wyposażonego już na tyle dobrze roweru, który pozwoli nam na spokojną komunikację przez kilka lat. Po pierwsze, będzie to zapewne rower z aluminiową ramą, no bo na przecież karbon w tej cenie to raczej niekoniecznie jest dobry pomysł, a ma to swoje plusy, bo oczywiście aluminium nie rdzewieje, generalnie jest trwałe, no i dobrze sobie radzi z takimi wszystkimi miejskimi okolicznościami, jak to jakieś obtarcia, obtłuczenia i tym podobne historie, które w mieście się przydarzyć mogą. Jakie są największe plusy roweru szosowego w jeździe miejskiej? Oczywiście jest najszybszym rowerem, przynajmniej teoretycznie, bo jak zaraz do tego dojdziemy, w miejskich warunkach pewne cechy roweru szosowego mogą sprawiać, że ta jego teoretyczna szybkość w praktyce wcale nie wyjdzie nam tak widowiskowo. Jest rowerem najszybszym, najczęściej pozwala w przypadku tanich rowerów szosowych również na montaż bagażnika. Często widzicie miejskie rowery szosowe właśnie z bagażnikami. Tak jak w przypadku tego Gianta Defy, tutaj jest mocowanie do tego bagażnika. Generalnie w mieście podejrzewam, że nie będziecie chcieli jeździć w SPD-ach. Wtedy w zupełności wystarczą Wam takie oto pedały platformowe właśnie z koszyczkami, które lepiej trzymają stopę. Faktycznie będzie to rower szybki. Szukajcie takich rowerów, które będą miały możliwość zamontowania szerszych opon. W przypadku tego Gianta mamy założone fabrycznie opony o szerokości 23 mm. Do miasta wydaje mi się, że szerokość 28 to jest minimum. Na węższych oponach nie ma co jeździć, bo nawet nie chodzi o przebicia, przede wszystkim chodzi o to, że taka opona będzie wpadała we wszystkie szczeliny, na przykład szczeliny między kostką brukową, w jakieś dziury w krawężniku, studzienki. Lepiej mieć po prostu oponę Szerszą. Jakie są największe wady tego typu roweru w mieście? Przede wszystkim fakt, że mamy kierownicę baranek i mamy klamki hamulcowe tylko w jednej pozycji. To nie jest wygodne rozwiązanie do miasta. Dużo lepiej sprawdzi się rower, w którym będziemy mieli klamki hamulcowe również tutaj. Bardzo często widać takie rowery typu na przykład przełajowego albo rowery stricte przeznaczone do jazdy miejskiej, gdzie klamki są podwójne. Oprócz tej klamki klasycznej szosowej mamy też takie krótkie klamki tutaj, które dochodzą do tych samych hamulców, ale generalnie dublują nam możliwość jazdy w innej pozycji, bo w jeździe miejskiej dużo lepsza jest ta pozycja, kiedy trzymamy kierownicę na prosto. Mamy lepszą kontrolę nad rowerem, jest po prostu bezpieczniej i nie tracimy czasu. Także kierownica baranek moim zdaniem jest jedną z wad roweru szosowego w mieście. Drugą wadą jest oczywiście fakt, że ten rower jest, mimo wszystko opony będą zawsze dość wąskie i ten rower na pewno nie będzie tak bezpieczny i tak stabilny jak inne typy rowerów. Będzie raczej rowerem przede wszystkim do szybkiej jazdy. Świetnie nada się również do jakichś wycieczek rekreacyjnych i tym podobnych przygód, ale nie będzie miał amortyzacji i poza wszystkim no, komfort jazdy siłą rzeczy musi być niższy niż na innych typach rowerów. Drugim typem, który dla Was przygotowałem dzisiaj, jest rower typu fitness. Akurat mamy tutaj dzisiaj Gianta Fast Road, który no nie jest rowerem tanim, bo kosztuje około 4,5 tysiąca złotych, ale rowery typu fitness spokojnie znajdziecie już w cenie około 2000 złotych, takie jak na przykład chociażby Cross Inzai albo na przykład inne modele Gianta, bo takie rowery jak na przykład Giant Thrive również się zdarzają w okolicach 2000 złotych i powiedzmy, że koncepcja jest podobna. Mamy tutaj pewne plusy rowerów szosowych, czyli generalnie koła 28 cali na dość wąskich oponach. W rowerach typu fitness założycie szersze opony niż w rowerze szosowym. Praktycznie zawsze tak jest. Tutaj spokojnie zmieści się opona szerokości 33 mm, nawet 35, a to już jest opona, która moim zdaniem do miasta jest po prostu idealna, bo tam nawet jest miejsce na odrobinę bieżnika, czyli ta opona będzie lepsza na różne, różne warunki pogodowe, więc naprawdę dużo, dużo lepiej się sprawdzi. Napęd praktycznie tak samo jak w szosie. Mamy tutaj komponenty najczęściej pochodzące z rowerów szosowych, więc tutaj zmiany nie ma. Rower jest szybki, dynamiczny, lekki jak rower szosowy. Tutaj zmian nie ma. Rama też zapewne będzie aluminiowa, zapewne też aluminiowy będzie widelec. Amortyzacji raczej w tego typu rowerach nie znajdziemy. Teraz największa przewaga roweru typu fitness nad rowerem szosowym to jest fakt, że mamy tutaj zwykłą, płaską kierownicę, klasyczną klamkomanetki oraz klamki hamulcowe właśnie obsługiwane z tej prostej kierownicy. Do miasta moim zdaniem rewelacyjna sprawa. Mamy rower równie szybki jak rower szosowy, a mamy rower, który jest dużo bardziej praktyczny i funkcjonalny, bo tego typu klamki są łatwiejsze do obsługi. Najczęściej spotkamy tutaj hamulce typu tarczowego albo hamulce typu V-brake, które siłą rzeczy są lepsze do jazdy miejskiej, są mniej podatne na obniżenie swojej wydajności pod wpływem wody czy zabrudzeń. Jeżeli na takim rowerze chcemy jeździć cały rok, zwłaszcza w zimie, to V-brake'i czy tarczówki to jest lepszy pomysł niż klasyczne szosowe hamulce dual pivot. Biegi są łatwiejsze do zmiany, przez to, że te Manetki również są obsługiwane z tej płaskiej kierownicy. To jest główna przewaga roweru fitness nad rowerem szosowym w mieście. Natomiast pozostaje nam dalej minus braku amortyzacji. Ten rower nigdy nie będzie też bardzo komfortowy. Dodatkowo zwróćcie też uwagę na taki fakt, że bardzo często rowery typu fitness nie mają możliwości montażu bagażnika. Tak jak w przypadku jest tego Gianta Fast Road, zostaje Wam mocowanie bagażnika na sztycę podsiodłową. No a to tak naprawdę nie jest ani ten udźwig, ani ten komfort, bo bagażniki pod sztycę podsiodłową lubią się obracać i nigdy nie dadzą nam tego komfortu i tej ładowności, pakowności, funkcjonalności jak klasyczne bagażniki. Trzecim typem rowerów, który często jest do miasta wybierany i często do miasta wybierany być może, jest rower crossowy. Rower crossowy tak naprawdę z poprzednimi typami łączy tylko jedno i to jest wielkość kół 28 cali. Opony oczywiście są odpowiednio szersze, najczęściej są oponami również z bieżnikiem. Opory toczenia są zauważalnie wyższe niż w rowerze szosowym, ale nie jest to aż tak bardzo uciążliwe, nie przeszkadza to aż tak bardzo. W tych rowerach pojawiają nam już się amortyzatory, więc komfort jazdy siłą rzeczy jest dużo większy. Komfort jazdy też wynika z innej geometrii. Rower fitness, który jest mimo wszystko rowerem rekreacyjnym, nie ma aż tak rekreacyjnej geometrii jak rowery crossowe. Napęd tutaj również wchodzą nam już grupy z rowerów trekkingowych, z rowerów górskich, więc te napędy pozwalają na przykład na większy zakres dostępnych przełożeń. Tutaj mamy większe kasety, na przykład 32, 34 zęby, a nie 28 na przykład jak w rowerze szosowym, więc na takim rowerze troszeczkę lżej podjedziemy pod górę, generalnie w mieście będzie nam się jeździło lżej. Wybitna większość znanych mi rowerów crossowych posiada możliwość mocowania bagażnika, to klasyczne mocowanie, czyli ten pakowny, wytrzymały bagażnik tutaj bez problemu założycie. Jest możliwość montażu błotników, jest bardzo duża ilość miejsca na te błotniki. Tutaj założycie sobie spokojnie taki pełny błotnik, który najlepiej chyba chroni przed brudem, a zakładam, że rower miejski błotniki mieć musi, bo jeździmy przecież na nim w różnym stroju, nie zawsze w stroju sportowym. Chcecie dojechać w garniturze, czymś eleganckim, to po prostu błotniki w rowerze być muszą. Rower dalej jest dość lekki, dalej jest dość dynamiczny, mamy już amortyzację, mamy tak jak w przypadku roweru fitness, mamy płaską kierownicę z hamulcami, to będą albo V-brake'i, albo hamulce tarczowe, więc wszystko to, czego nam w mieście tak naprawdę najbardziej potrzeba. Oczywiście minusy są takie, że jest tutaj większa waga, rower nie jest aż tak szybki, jest bardziej skomplikowany, czyli wymaga odrobinkę więcej zachodu w serwisie, bo tutaj już pojawia się ta amortyzacja, czyli to jest element, który musimy dodatkowo serwisować. Pojawiają nam się różne inne elementy, które jednak troszeczkę tą eksploatację roweru utrudniają. Trudno tak naprawdę powiedzieć w sposób jednoznaczny, który rower jest najlepszym typem roweru do miasta. Wybór tak naprawdę należy tylko do Was. Nie wiem, czy kiedyś jeździliście też naprawdę na rowerze szosowym. Polecam każdemu spróbować, jak się na czymś takim jeździ i zobaczyć, czy ten mimo wszystko brak komfortu i taka estetyczna budowa tego typu roweru i spartańska będzie Wam odpowiadała, bo może się okazać, że jest to po prostu dla Was zbyt niewygodne. Na pewno można te rowery poszeregować pod kątem szybkości. Szosa pozwoli Wam najszybciej dotrzeć z punktu A do B. Troszeczkę wolniej rower fitness, kiedy to będzie krótszy dystans, ta różnica się troszeczkę wyrówna. Rower crossowy będzie najwolniejszy, ale na pewno najbardziej uniwersalny, bo pojedziecie na nim też na wycieczkę w teren i będzie lepszym rowerem, jeżeli chodzi o taką ogólną rekreację. Cóż, Trzy typy rowerów do miasta, moim zdaniem dużo lepsze niż klasyczny rower miejski. Oczywiście nie są aż tak bardzo komfortowe, ale są dużo bardziej funkcjonalne, szybsze i poza wszystkim pozwalają na ten właśnie margines możliwości pojechania sobie na zwykłą rowerową wycieczkę, a nie tylko miejską komunikację. Mam nadzieję, że ten film Wam pomoże wybrać rower dla Was. Mam nadzieję, że pokazałem Wam wady, zalety tego typu rowerów. Cóż, wybierzcie sami. Jeżeli film Wam się podobał, to subskrybujcie nasz kanał, pokażcie, że Wam się podobało, odwiedźcie też naszego Instagrama, Facebooka i śledźcie kolejne filmiki, bo ciągle działo się będzie u nas dużo.